Cześć, jestem Marta, jestem nowa na tej platformie, nowa przede wszystkim jako twórca. Mam nadzieję, że pierwszy filmik przyjmiecie <laughs> z dobrym nastawieniem, a filmik będzie na temat budżetu, mojego budżetu, jednoosobowego budżetu tak naprawdę. Więc w gruncie rzeczy możemy zacząć. Przy okazji, jak już pogadamy o całym budżecie, będę potem rozkładała w kopertę pieniądze. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o wypłatę, która będzie dotyczyła stycznia, lutego, to wypłatę otrzymałam w wysokości 7700 zł i 52 grosze. Jak zawsze ja sobie odejmuję 10% od całkowitej wypłaty i to 10% jest tylko i wyłącznie dla mnie. Z tego, jeżeli odejmiemy te 10%, to wyjdzie nam 6930 zł i 47 groszy. No niestety rachunki chyba płacimy wszyscy jako osoby dorosłe. No i niestety mam też rachunki stałe. Więc od tej całej sumy, czyli od 1690, 1000, od 6930 zł i 47 groszy odejmujemy rachunki stałe. U mnie to będzie kredyt hipoteczny w wysokości 1814 zł i 27 groszy. I te kredyty nas wykończą. Czynsz 385,18. Do tego płacę również za telefon. Telefon mam w Orange'u. Ja sobie od razu wpisuję kwoty z tym, jak płacę blikiem, czyli z tymi wszystkimi dodatkowymi opłatami. I za telefon wychodzi mi 84 zł i 48 groszy. Ja nie wiem, dlaczego ten długopis tak się uśmiecha przy tych rachunkach. Za internet 71 zł i 40 groszy. Dodatkowo zawsze płacę sobie dodatkowe ubezpieczenie, które wynosi mnie co miesiąc 56 zł. Muszę się też przyznać, że od roku dodatkowo sobie studiuję magisterkę. Jestem po licencjacie, w dorosłym życiu, moim 36-letnim, postanowiłam, że czas na magisterkę. Robię magisterkę, co miesiąc płacę w tym momencie 489 zł, więc wpisuję 489. Dodatkowo na przejazdy komunikacją miejską, czyli na moją pekę poznańską, 50 zł. No i jeszcze do końca maja muszę płacić kredyt gotówkowy. I kredyt gotówkowy mam w wysokości 331 zł i 21 groszy. To będą moje wszystkie opłaty stałe. Stałe bynajmniej do maja, bo w maju właśnie kończy mi się ten kredyt gotówkowy na szczęście. I wtedy z tą kwotą 330 zł możemy coś pomyśleć. Ok, stałe mamy omówione, wypłatę mamy omówioną, no to czas na wydatki zmienne. W wydatkach zmiennych postanowiłam, tu są moje postanowienia, które mam, I mamy tak. Zdrowie. Na zdrowie w tym miesiącu wyjdzie 400 zł. Noszę aparat stały, więc muszę mieć na aparat. Prezenty. Mam kilka <laughs> pomysłów na prezenty, tym bardziej, że rodzinkę mam sporą i warto kupić fajne prezenty. Ok, potem taksówki. Chodzę do pracy na 4 rano. Niestety komunikacja nie jest zbyt fajna i jakbym miała wstawać, żeby pojechać komunikacją miejską, to musiałabym wstawać przynajmniej ze 2 godziny wcześniej niż wstaję, gdy jadę taksówką. Więc niestety sen u mnie wygrywa, więc 300 zł sobie zostawiam na taksówki, na rozrywkę 300 zł, na jedzenie 450 zł. Mieszkam sama, sądzę, że na spokojnie te 450 zł wystarczy, tym bardziej, że jeszcze mnóstwo rzeczy mam w szafkach. Makarony, ryże, wszystkie takie suche jedzenie, to na spokojnie sądzę, że 450 zł to będzie akurat. Na paliwo 300 zł. Nie mam auta, ale w tym miesiącu jadę sobie na mini wakacje, że tak powiedzmy, i wiezie mnie akurat mój brat, bo jedzie również z bratową. Więc te 300 zł sobie zostawię, żeby dołożyć się do paliwa. Jestem właścicielką, dumną właścicielką zaznaczam, jestem właścicielką kota i na kotka oczywiście też musi być tutaj przeznaczona jakaś gotówka. W tym momencie zostawiamy 200 zł, bo całe opakowanie mi jeszcze zostało karmy, około 80 saszetek, więc sądzę, że na spokojnie z tą karmą się zmieszczę, a jeszcze plus żwirek. Zmieszczę się. Sądzę, że się zmieszczę. Na chemię, kosmetyki 100 zł. Mam mnóstwo kosmetyków, mnóstwo, więc trochę przyoszczędzę i sądzę, że też za 100 zł na spokojnie zmieszczę się w tym miesiącu. Wakacje. Wakacje. 650 zł. Ja wiem, że to się może wydawać dużo, że sobie od razu, że jedzenie 450, ale wakacje 650. Ale w tym momencie chcę sobie odłożyć nie tylko na ten krótki city break, który będę miała w tym miesiącu, ale na początku marca wylatuję razem z moją rodzinką do Maroko, a raczej do Agadiru. I już teraz chcę mieć troszeczkę tych pieniędzy zaoszczędzonych. Dodatkowo odłożę 200 zł na prąd. Za prąd będę płaciła w lutym, tak, na końcu lutego, ale już wolę teraz się przygotować. Niech te pieniądze leżą, potem się przydadzą. <laughs> Ja wiem, że wygrana w lotko może się nigdy nie przydarzyć i pewnie się nie przydarzy. No ale ryzykuję, 50 zł co miesiąc na te zdrapki wydaję, a nuż widelec, będę dumną milionerką.
I ten mój budżet będzie wtedy wyglądał o wiele inaczej. Dodatkowo w tym miesiącu muszę zapłacić ubezpieczenie za mieszkanie 274 zł, plus, tak trochę prześmiewczo, ten punkt 13 w wydatkach zmiennych to ups, takie 200 zł, gdyby coś tam się przytrafiło, gdyby mi się tam gdzieś noga poślizgnęła w tych moich <laughs> obliczeniach, a przyznaję, że z matmy byłam fatalna, jak w podstawówce, w gimnazjum, tak samo i w liceum. Żal. No ale co zrobić? Nie każdy musi być we wszystkim dobry. Dlatego to moje ups. Niech te 200 zł leży, może się przyda, może się nie przyda. I tyle. Więc w gruncie rzeczy mamy wszystko obgadane. To, co zaznaczyłam na kolor pomarańczowy, czyli taksówki, kotek, lotko i ubezpieczenie mieszkania, to jest albo w ten sposób, że płacę za to już przez internet i po prostu tych pieniędzy nie wypłacam. Albo już po prostu tutaj to akurat lotko zostało wydane. Już zdrapałam te moje losy, wygrałam 15 zł, więc wiadomo, budżet się nie zmieni z tymi moimi 15 złotymi za bardzo. Więc to, co mogłam, już powiedziałam, więc w gruncie rzeczy możemy rozkładać pieniążki do kopert i z tych kopert będę korzystała, gdy przyjdzie czas. Ok, to rozkładamy, tą moją ściągawkę odkładam sobie obok i lecimy. Dobra. Co my tutaj mamy? Zdrowie. Na zdrowie było 400 zł. Tak jak mówiłam, noszę aparat stały i niestety te wizyty kosztują, tak samo jak kosztuje leczenie. Ojej, było trzeba zostać stomatologiem. <laughs> Ale nie. Ok, mamy 400 zł odłożone. Niech te ząbki będą piękne i proste. Dalej. Święta, urodziny, prezenty. Tak jak mówiłam, na prezenty 200 zł. Jest komu kupować, więc będę śmiało kupować. A co? Odkładamy 200 zł. Lecimy dalej. Dobra, tu jakieś ubrania, nieważne, bo już zrobiłam na rozrywkę. Na rozrywkę jest 300 zł. Tak jak mówiłam, będę troszeczkę podróżowała. Tak jakby. No i też bym chciała coś tam wydać, móc pójść gdzieś coś pograć lub udać się do kosmetyczki na wyjeździe, a czemu nie? Więc 300 zł odkładamy, najwyżej zostanie do Agadiru. Dobra, mamy to. Jedzenie. Na jedzenie miało być 450 zł, ale 50 zł już wydałam, więc odkładamy 400 zł na jedzenie. Przynajmniej wyjem to wszystko, co jest w szafkach, a jest tego naprawdę dużo. Człowiek sobie nawet nie zdaje sprawy, ile gromadzi.
Dobra, mamy odłożone 400 zł. Dalej, paliwo 300 zł. Może słyszycie mojego kotka właśnie broi. To jest ten kot, na którego tu właśnie ta karma, żwirek. Paliwo 300 zł, mamy 300 zł, odkładamy. Ok, mamy to. Dalej, chemia. Na chemię była tylko stówka, spoko, wyrobię się. No, było otwarte. Mam pootwierane, a robię po swojemu. A przychodzą mi właśnie powiadomienia. Dobra. Podróże. Na podróże było sporo, było 650, tak jak mówiłam, przygotowuję się do tego. 200, 400, 500, 650. Ok, mamy to. Tak, tak. Wkładamy. Mówiłam przed chwileczką, że mam otwarte. 650. Ok. Dalej, rachunki. Na rachunki były to w tym momencie prąd, 200 zł prąd, 100, 150, 200. Ok. Jestem bardzo ciekawa, jak wysoki będzie ten rachunek. Dobrze. I moje ups. I w ups wkładamy 200 zł. Idealnie. Oby się nie przydało. Niech leży jak najdłużej. I wkładamy. I w gruncie rzeczy wszystko. Tak sądzę, że wszystko. Czyli wypłata w kwocie 7750 7700 zł i 52 grosze rozłożona. Tak naprawdę chyba tam zostały 23 zł z przecinkiem, ale dobra, o takie drobiazgi się nie kłóćmy. No, zobaczymy, co z tego będzie, jak będę robiła podsumowanie. Mam nadzieję, że po mojej myśli. Tak czy siak dziękuję, <laughs> że posłuchaliście trochę tych moich bzdur tutaj. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko i niech nas rachunki za prąd nie zjedzą. Pa!